Cześć widzowie, to już czwarty odcinek z gry Oxygen Not Included. Ale jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie lajka, suba i wbijcie na mój serwer Discrod, link w opisie. Zaprojektowałem, żeby mój duplikant dokopał się na biom zimowy, dlatego że potrzebujemy stamtąd gejzer, żeby później zrobić fabrykę tlenu. W końcu skończyłem system wodny, że woda się wylewa, kiedy jest jej nadmiar. W końcu po 4 odcinkach. Zacząłem już projektować system tworzenia powietrza, no ale to jeszcze nie całe. Trochę mi zbudowali, no ale jeszcze dużo jest do zrobienia, zaprojektowania. Trochę jeszcze pobudowali i tam doprowadziłem kable, żeby był prąd. Kolejny duplikant miał przylepszenie, punkt, ulepszył doświadczenia i dałem mu pielęgnację roślin, żeby lepiej sadził i zajmował się roślinami ogólnie. Znowu miałem te wybory i tym razem wybrałem jedzenie, bo mamy mało jedzenia. No, akurat pojawiły się omlety, to wziąłem omlety. One mają tam dużo kalorii. Zbudowałem lodówkę w kuchni i tam jest maksymalnie 5 kilo jedzenia. On tam ogólnie jest jedzenie najpierw, a później nadmiar jedzenia trafia do skrzynki, która jest przy dwutlenku węgla, tam na zimowym biomie, żeby po prostu no, dłużej było ważne to jedzenie, żeby miało większą datę ważności. Znowu miałem te wybory i tym razem wybrałem znowu jedzenie, bo jedzenia mamy mało. Miałem kolejne umiejętności duplikantów i budowlnikowi dałem kolejny poziom budowania, a górnikowi kolejny poziom kopalni. Teraz może w stroju kopać. Już prawie skończyli budowę to, co zaplanowałem. No i to tyle, resztę w następnym odcinku zrobimy. No jakoś krótki wyszedł ten odcinek, nie wiem czemu. Pa, żegnajcie, pa, pa.